My się bawimy, a tutaj tata tak poważnie gotuje. Smacznego.
The wonders of life got the prettiest side for everyone to enjoy.
To już w miarę wymieszane. To jest przykrywa. Czytamy książeczkę Elf on a Shelf, A Christmas Tradition.
Standing up close by the Christmas tree, glimmering light, I am right where I want.
To jest właśnie... Gdzie jest Elfina?
Gdzie? Gdzie ta Elfina? Gdzie? Nie widzę ją.
Koło kanapy. Co? Ma drzwi? Co? Ma teraz specjalne drzwi? I sobie udekorowała? Fajnie, nie?
Ale Lena wtedy dotknęła ją.
Kto ją dotknął?
Lena.
Lena? O, o. Dobra. Fajna?
No.
You can see. Emma, gdzie jest Elfina? Tu jest Elfina? No i tam są drzwi. Ja myślę, że te drzwi prowadzą do North Pole.
Mami, where is one?
Bu. Dzień dobry, kochani, witamy w kolejnym dniu, w kolejnym filmiku, w kolejnym vlogmasie! Jej, jaki entuzjazm wszystkich. Ja właśnie wróciłam z Poznania i kupiłam kilka bombek, to chciałam z dziewczynkami udekorować. I Elfina już była, tak. I co jeszcze się wydarzyło?
Elfina jeszcze raz przyszła.
A, Elfina dwa razy przyszła, albo tylko raz. Emcia ma taśmę, super. No.
Tak, taśma będzie wisieć na choince.
Bombę.
Taśma będzie wisieć na choince też, Emcia.
Powiesimy okrągłe bombeczki, bo mami.
No. John jest w Helsinki, bo miał konferencję.
Mami, wait.
Tak.
Najpierw powiesimy okrągłe bombeczki, bombeczki.
Poczekaj, ale Matylda, wiesz co, z tyłu nie ma w ogóle bombek. Musimy tutaj tak z tyłu troszeczkę, nie?
Mamusia, pamiętam moje.
Popatrz. I tutaj z boku nie ma, i tu na górze nie ma.
Mamusia, pamiętam.
To pamiętasz, tak? To jest i od cioci Julci, tak? O, i mamy prezent dla Uli Romana. Pamiętasz?
Nie.
No to chodź, chodź na górę i im damy.
Jingle bells ringing in my ear. Jingle bell, a sound that's oh so dear. Frosty the snowman is all around town. Watch out for reindeers are falling down. We stay up waiting for Santa tonight.
Matylda, jesteś prezentem? <laughs>
He climbs down the chimney at the speed of light. While we're dancing around the Christmas tree, hugging and kissing just you and me.
Ja wiem, jest.
Carolers are singing outside our
Kupiłam te
Ja tu mam prezent.
door.
pudełeczka w Ikei.
Brym, brym, brym.
Teraz z Matyldą pakujemy na niby prezenty, tak? I damy pod choinkę.
Co może być tu w środku?
Nie wiem, może dać na przykład kawałek Lego.
A nie!
Nie, co może być? Matylda dostała prezent od cioci Julci. Pokażę, co dostałaś?
Nie, to jest...
Nie, a, bo już schowała. <laughs> Już schowała.
Dla mnie?
Nie, dla mnie!
<laughs>
Daj, to dla mnie, dziękuję.
Nie, dla mnie!
No i bawimy się na niby prezenty, tak?
Dawaj.
No to teraz musisz coś znaleźć dla Emci i damy w tę pudełeczko, dobra?
Ja chowam pod
Brawo!
No, proszę.
choinką. I ja schowam tam na niby. I
Brawo! A spróbuj, a robiłaś inny kształt? Może ten podłużny?
No teraz, ale ona za tym.
O, są prezenty od
A.
Oczka.
Mikołaja, mamo!
<laughs> Tak na niby, nie?
Bo ten jest taki srebrny.
Mamo, naprawdę mogę zobaczyć.
Możesz!
No poczekaj.
Ten jest dla ciebie? O!
O, brawa!
Brawo!
Będę, będę, będę. A będę, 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 będę. Proszę.
Co dostałaś?
Od Mikołaja.
Wow!
Co dostałaś?
Mami, lustro tak na niby.
Pokaż.
Lustro tak na niby. Mm.
Nie, znaczy malowane. Ula, to twoje. Ula, to twoje.
Ale górę, górę.
Tylko ściągamy. To jest moje.
A to zobaczę M.
Mam fajne pudełeczko. Nie pokażę, nie pokażę, jaki ma piękny prezent. Nie pokażę, nie pokażę.
<laughs> Proszę.
I nowe. Lustro.
My się bawimy, a tutaj tata poważnie gotuje. Brawo, tata!
Ciągnij, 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 ciągnij.
Ups.
Wow, widzisz? Jaka spirala?
Wow.
No.
Jak most.
Tak. I teraz tą spiralkę trzeba gdzieś tam na górę i ona się troszkę rozkręci, ale będzie taka, wiesz, spiralkowa.
Dobra.
No, tylko teraz potrzebujemy, ja muszę tam jakoś...
Krzesło, ja już ten. Nie, mamcia, wezmę krzesło. Okej?
Bum!
Ja ci dam więcej, dobra?
O, możesz.
Mogę? Czy nadal chcesz być Zosia i Samosia? Tak, just wondering.
Możesz. Krzesło.
Smacznego.
<laughs> Dziękujemy.
<laughs> Czekam, żebyś tata...
Dziękujemy, wszystko zjemy, a na obiad uczetniemy.
<laughs> Uciekniecie? Tak, wszyscy jedzą smacznie rosół.
I jak rosołek? Dobry?
No i potem będziemy mieć kotlety Romana. Ktoś mi powiedział, żeby zetrzeć ziemniaka do kotletów mielonego.
No to już właśnie czytałam na ten temat. Nie słyszałam nigdy o tym.
Powodzenia. Powodzenia.
Mamusia?
Co się dzieje? Co się dzieje? Coś zielonego masz? Oh no.
Nie lubię to.
<laughs> Już ci wezmę. No, dziewczynki i Ula tańczą, a ja biorę się za, jak się to nazywa, piernik staropolski. A mam tutaj już cały słoik miodu poszedł. Cukier, masło, mleko to rozpuszczam w garneczku. Nie chcę dokładnie dać przepis, bo nie wiem, czy mi wyjdzie. A i to musi stać przez jakiś czas. To może podlinkuję, skąd mam przepis. I to musi siedzieć ileś tam tygodni przed świętami. Tutaj właśnie robię to ciasto na ten piernik staropolski. Tak wygląda właśnie miód, cukier razem i mleko. O, masło, jeszcze masło muszę dodać. No tutaj mamy, to się powoli, powoli się roztapia. Nie chcę na za bardzo dużym ogniem. Tutaj mamy 1 kilo mąki plus szklanka, soda oczyszczona, 10 gram, 90 gram, przyprawy do piernika i sól. I w sumie to wszystko. To wymieszam. To 3 jajka do tego trzeba dodać.
Uważaj, tutaj na tył jest.
3 jajka, 80 gram przyprawy do piernika. No i co jeszcze tutaj trzeba dodać? 3 jajka wymieszać i to dodać, jak to już się stopnieje fajnie. Potem to siedzi przez kilka tygodni. Na 4 tygodnie, nie wiem, no święta będą mniej niż 4 tygodnie, to trochę krócej nam posiedzi. No ale myślę, że powinno być ok. No, wlewam już dodałam jajka i to wlewam i niech się miesza.
Cała się kleje.
Ja sama.
A w rogach się nie ogarnęło, ale zaraz wymieszamy.
Mogę ja sama?
No, Matylda teraz pomaga. Brawo, Matylda.
Sama tupta.
No, sama.
Wygląda jak tupta.
No, <laughs> wygląda ciekawie.
A, mamo.
Dobra, już mogę pomóc?
Lasem.
Dziękuję. Dobra, puść, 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 puść. No już w miarę wymieszane.
Du, du, du.
Teraz przykrywamy ściereczkę i czekamy ile?
Nie wiem.
Tydzień przed świętami, żeby upiec i potem...
No, czyli 2 tygodnie.
No. Czytamy książeczkę Elf on a Shelf, A Christmas Tradition. To jest właśnie książeczka na podstawie, opowiada o Elfinie naszej, tak? Ojejku, ojejku, co się dzieje, Emciu? Dziewczynki śpią. Ja jem czekoladkę. Te Reese's z choinką. Bardzo dobre, bardzo mi smakują. Piję herbatkę. Włączyłam sobie kominek i oglądam film The Holiday. Mam świąteczne też skarpetki. Life is good. Jest dużo do zrobienia. Powinnam edytować, pracować trochę, ale się zrobi jutro, spokojnie. Jedynie to jeszcze muszę ogarnąć kuchnię, zanim pójdę spać. Ale też najpierw film, relaks i potem to ogarnę, bo co mi się tak spieszy? Będzie ok, jak to zrobię za kilka minut później. Będzie ok. Chciałam tutaj zakończyć ten vlogmas. Mam nadzieję, że Wam się podobał. A jak mówiłam, piernik staropolski to po prostu ma siedzieć teraz przez 3-4 tygodnie. Potem się piecze kilka dni przed świętami i potem też ma stać. So, zobaczymy, jak mi wyjdzie w tym roku. Jak wyjdzie dobrze, to podam przepis, może razem w następnym roku będziemy piec. No i tutaj też poniżej dam przepis, skąd dostałam to. Też mam dużo pytań, jeśli chodzi o Elfinę. Skąd Elfina pochodzi, jaka to jest tradycja i tak dalej. Podejrzewam, ja myślę, że to jest tradycja albo z UK, albo ze Stanów, już nie pamiętam. Dwie takie pani napisały książkę, którą wam tutaj przedstawiałam. I ta książka opisuje, że Elfina przyjeżdża do rodziny od 1 grudnia i po prostu pilnuje rzeczy, co się dzieją w domu i raportuje to do Mikołaja.
A niektóre te elfy trochę rozrabiają. Nasza Elfina po prostu się przerusza od miejsca do miejsca. Czasami przynosi jakieś tam małe prezenciki dla Matyldy i dla Emci. No, nie wiem, jakieś ciasteczka, wiecie, takie małe drobiazgi. Ale bardzo mi się to się nazywa Elf on a Shelf or Elf on the Shelf. I możecie znaleźć mnóstwo inspiracji na Pinterestie. Ja też na Instagramie daję codziennie, gdzie Elfina siedzi, co robi i tak dalej. Też żeby was zainspirować. Ale dla mnie to jest taka fajna zabawa, taki dodatek w grudniu, żeby tak umilić ten czas. Matylda, jak mówię, Matyldzie bardzo się to podoba. Na przykład dzisiaj Elfina przyniosła taki domek dla ptaszków i będziemy wieczorem wypełnimy ten domek jedzonkiem dla ptaszków i gdzieś w ogrodzie wystawimy. Jakby jak mówię, to jest taka fajna dodatkowa tradycja do świąt i taka fajna zabawa z dziećmi, dlatego jakby to wprowadziłam do domu, to nie jest dla każdego, nie każdy musi to lubić, chcieć. Znalazłam na Allegro, można kupić, to podlinkuję poniżej i też na Amazon jest, to też podlinkuję poniżej, jakbyście byli zainteresowani, możecie to zacząć teraz lub w następnym roku, nie ma to znaczenia. Książeczka fajna, pomysł też mi się spodobał i my to już robimy trzeci rok, John, czy czwarty?
Couple of days.
Trzeci rok, ale no Matylda miała kilka miesięcy, jak zaczęła, nie?
The cold
<laughs> Nie jest to. No i jak mówię, bardzo mi się ta taka tradycja podoba. Dobra, kochani, jak ten vlog wam się podobał, to kciuki do góry. Jak jesteście pierwszy raz na kanale, to zachęcam was do zasubskrybowania poniżej. I jak zawsze Matylda i ja, i nasza baby Emma
fire.
i Elfina życzymy wam miłego, pięknego, fantastycznego dnia.
It's Christmas and some kind of love, my friend.
Pa!
I pray it will never end. Do you like to be here too? It's Christmas and outside snow's glistening.